Usłyszałem dzisiaj genialne zdanie, genialny cytat, który aż sobie go zapisałem na jednej z tych kartek tam z tyłu. Znaczy nie tam z tyłu, tylko na jednej takiej jak ta z tyłu, bo dlaczego w ogóle jest takie tło? Ponieważ tu, gdzie pracuję, chcę mieć całkowitą kontrolę nad tym, co wkładam do swojej głowy i żeby moja głowa pracowała w optymalny sposób, więc zapisuję sobie to, co chcę myśleć. Żeby, skoro wziąłem za to odpowiedzialność, żeby nie pchać tam do głowy jakiegoś shitu. I to zdanie brzmi: nie oceniaj dnia po tym, jakie plony zebrałeś, tylko po tym, ile ziaren zasiałeś. I to jest bardzo mądre, bo widzę, że niestety, tak jak mężczyźni się oceniają, ucząc się tego, jak podrywać kobiety, poznawać kobiety, tak naprawdę jak zwiększyć swoją pewność siebie, to oceniają się według tego, ile mam numerów telefonu, ile mam kontaktów, czy ile mam matchy na aplikacji randkowej, dopasowań. Ale to nie jest teraz takie ważne. To nie jest teraz takie ważne. Najważniejsze jest to, żebyś ty nauczył się budować swoją pewność siebie, budować swoją pokorę, budować swoją odporność nawet na odrzucenie. To jest kluczowe. To jest teraz ważne, co masz zbudować. O wiele łatwiej będzie osiągnąć ci mistrzowski poziom, jeżeli ty na przykład zmierzysz się z setką odrzuceń na dzień dobry, niż to, że ty będziesz miał kilka udanych podejść i zgarniesz sobie numer telefonu i załóżmy będziesz miał dziewczynę. Bo to jest w ogóle zabawne, że wydaje mi się, że chciałbym się mylić, dlatego powiem, mówię, wydaje mi się, że jest masa mężczyzn, którzy uważają, że samo poznanie kobiety to już jest załatwienie sprawy, że to w zupełności wystarczy, że to wystarczy do tego, żeby powiedzieć, że mam rozwiązany problem w relacjach z kobietami, ale tak nie jest. Ale tak nie jest, nigdy nie będzie, bo <clears throat> to, że ty masz rozwiązany problem w relacjach z kobietami, jest to wynik jakiejś tam kompetencji społecznych, a nie to, czy ty masz jakąś dziewczynę, czy nie. To tak jakbyś na przykład miał kogoś, kto nie potrafi zarabiać pieniędzy i dał mu 1 000 000 złotych i to znaczy, że już mamy milionera. Nie, to jest zestaw umiejętności. Więc to jest ogromnie ważne, tak jak to, co też nauczył mnie między innymi jeden z moich mentorów, bo poznałem różnych ludzi na swojej drodze, który miał ponad 1000 kobiet i on właśnie też robi coś takiego, że cały czas zasiewa ziarna. Wszędzie, gdzie się nie ruszy, buduje pozytywne relacje z kobietami, pozytywne relacje z ludźmi, buduje sobie sieć kontaktów. I to często odbywa się w bardzo prosty sposób. Dodawaj wartość do życia innych ludzi. Czasem zażartuj w sklepie. To wystarczy prosta rzecz. Nawet jak idziesz do sklepu, nawet jak idziesz do jakiegoś supermarketu i nawet jak to nie będzie najpiękniejsze